Why you still looking at me? Why you yeah. Why you still looking at me?
Witam Was w odcinku, gdzie pokazuję Wam kilka rzeczy z GTA 5. I nie tylko z GTA 5. Zapraszam Was do oglądania. Franklina Clintona można ubrać tak samo jak Carla Johnsona z GTA San Andreas.
I don't know what you want. Let's have a bit
Cloud, czyli główny bohater z GTA 3, miał być dodany do GTA 5, ale jest tylko na razie postacią, ojcem, którą możesz wybrać do GTA Online. W GTA 5 występuje Grove Street, które było charakterystycznym miejscem dla GTA San Andreas i tam, gdzie mieszkał Carl Johnson. W GTA 5 występuje postać, która była bardzo dobrze znana w GTA 4, czyli Johnny chyba. Wiem, że Johnny, ale nazwisko było na K. Możecie poszukać w internecie. Tam macie właśnie screena. Zapomniałbym, jest jedna ciekawostka, która jest na tablicy rejestracyjnej u Trevora. To jest oczywiście napis, moi drodzy. Jak mogliście się zobaczyć, a nie, jednak nie. To jest napis. Tak, to jest napis Seicento. Dosłownie wam mówię, to nie jest Photoshop. To byłoby na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobało, zostawcie 3 łapki w górę. I za niedługo na moim kanale pojawi się film, gdzie będę driftował Assetto Corsa, więc zachęcam zobaczyć. Do widzenia, cześć!
Sing like, party like, freaking out to the beat, yeah, we freak out, singing like.